Węgorzowa noc. Kiedy znamy już dobrze naszego rywala, węgorza, drapieżnika, kiedy wiemy, jakie warunki atmosferyczne sprzyjają najlepszemu żerowaniu tego drapieżnika, możemy zająć się wytypowaniem odpowiedniego miejsca i przygotowaniem naszej wyprawy, tak aby sprawiała nam ona przyjemność zamiast być nerwową szarpaniną i tak aby dała możliwie największą szansę na nasz wędkarski sukces. Na początek rozplanujmy w dokładnych szczegółach rozmieszczenie wszystkich elementów naszego wędkarskiego stanowiska. Wytypujmy miejsce, w którym będą stały na podpórkach albo na podzie nasze wędki. Zajmą one dość sporo miejsca na naszej miejscówce. Jeśli jest ona mała, trzeba dobrze zaplanować, w którym miejscu te wędki będą stały. Nieodłącznym elementem naszego nocnego wędkowania jest zawsze ognisko. Zanim je rozpalimy, wytypujmy najodpowiedniejsze na niego miejsce. Powinno ono być oddalone przede wszystkim od naszych łatwopalnych wędek, ale także od wszystkich elementów, które ze sobą na tym łowisku ustawimy, typu namiot, jakieś siedziska, torby. W wytyczeniu miejsca na ognisko pomogą nam prognozy pogody, wskazując szczególnie, co jest najważniejsze dla nas w tym wypadku, kierunek, z którego będzie wiał wiatr. Dzięki temu z dużym prawdopodobieństwem, z łatwością wytyczymy wędkarskie siedzisko, na które nie będzie leciał ani dym, ani iskry.
Pamiętajmy o tym, że będziemy przebywać nad wodą w noc. Przeważnie bezksiężycową, ciemną noc. Zabierzmy więc nad wodę ręczną latarkę, najlepiej diodową, bo one się chyba najlepiej teraz spisują, ale i także latarkę czołową, taką dopinaną do czapki albo zawieszaną na pasku na głowie. Ona ułatwi nam wykonywanie w mroku wszystkich niezbędnych wędkarskich czynności. Wyposażmy także nasze wędki w sygnalizatory brań. Dzisiaj z reguły korzystamy z sygnalizatorów dźwiękowych, elektronicznych, ale stare, dobre dzwoneczki montowane na szczytówkach wędek spiszą się także znakomicie. Teraz najważniejsze. Zanim zanurzymy się w mroku nocy z naszym sprzętem, z naszymi nadziejami, z naszymi oczekiwaniami. Zanim usiądziemy na naszym fotelu, na naszym krześle w oczekiwaniu na węgorzowe branie, odwiedźmy nasze stanowisko wędkarskie, stanowisko węgorzowe. Jeszcze za dnia i to z wędkami. Możemy to zrobić tego samego dnia, wybierając się nad wodę o kilka godzin wcześniej. Ale możemy odwiedzić to stanowisko kilka dni przed naszą planowaną węgorzową wyprawą. Po co mamy pojawiać się nad stanowiskiem wędkarskim w dzień, skoro szykujemy się na wyprawę na węgorza w nocy? Ano po to, bo mamy do wykonania bardzo ważną pracę. Pracę, którą musimy wykonać przy świetle dnia. I od tego, jak dobrze wykonamy tę dzienną pracę, będzie zależeć nasz nocny sukces w połowach węgorzu. A co takiego ważnego mamy do wykonania w świetle dnia? Niektórym może to się wydać dziwne albo śmieszne, albo nawet głupie. Jeśli powiem, że w dzień musimy się nauczyć zarzucać nasze zestawy. Każdy wędkarz przecież potrafi zarzucać swoją wędkę. Ale nie każdy potrafi wykonywać celne rzuty na dodatek w całkowitym mroku węgorzowej, bezksiężycowej nocy.
Pamiętajmy o tym, że żyjemy w czasach, kiedy węgorzy jest mało. Mamy taki węgorzowy dołek. Chcąc odnieść sukces w naszej wyprawie, powinniśmy bardzo precyzyjnie położyć nasz zestaw w miejscu, które zakwalifikowaliśmy jako żerowisko węgorza, w miejscu, które zanęciliśmy naszą zanętą, którą mamy zamiar ściągnąć węgorza do naszych wędek. O zanętach następnym razem. To miejsce, które wcześniej wytypowaliśmy, które zakwalifikowaliśmy jako miejsce najbardziej prawdopodobnego występowania węgorzy, będzie znajdowało się w odległości kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu metrów od naszego stanowiska, od brzegu. Czy jest możliwe zarzucanie zestawu w nocy dokładnie w to miejsce? Z dokładnością nawet do metra. Owszem, jest możliwe, pod warunkiem, że najpierw nauczymy się celnie rzucać, a to właśnie możemy zrobić za dnia. Doświadczony wędkarz mający ze sobą setki, a nawet i tysiące rzutów potrafi bardzo celnie umieścić swój zestaw tam, gdzie chce. Ale to sytuacja za dnia. W nocy będzie troszkę inaczej. Jak zatem rzucać celnie w nocy? Opanujmy to zarzucanie właśnie w dzień. Wykonajmy w dzień, przy dziennym świetle, kilka celnych, celnych rzutów w to wytypowane miejsce. Zapamiętajmy przy tym dokładnie. Tego się nie da określić, ale zapamiętajmy, z jaką siłą wykonywaliśmy te najcelniejsze rzuty. Jeśli wykonamy ich kilkanaście, w naszym mózgu utrwali się ten najodpowiedniejszy rzut, ten rzut, w którym nasz zestaw wylądował dokładnie w tym miejscu, w którym chcieliśmy. Zapamiętajmy dokładnie miejsce, w którym staliśmy na brzegu. Miejsce, z którego rzucaliśmy. I niech nam nawet do głowy nie przyjdzie, aby w nocy zarzucać zestawy nawet z miejsca będącego metr dalej, bo wtedy nasza celność bardzo mocno spadnie. Nawet to miejsce, w którym wykonywaliśmy te próbne rzuty, oznaczmy sobie czymś, jakimś kamieniem albo wbitym patykiem w brzeg łowiska. To pomoże w dokładnym ustaleniu miejsca, z którego zarzucaliśmy celnie. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W dzień zapamiętajmy dokładnie widok przeciwległego brzegu. I ten punkt, w którym celowaliśmy, gdy nasze rzuty były celne. Myślę, że doświadczony wędkarz dokładnie będzie wiedział, o czym mówię. W nocy przyda nam się zapamiętany obraz drugiego dna. Prawie zawsze znajduje się na drugim brzegu coś charakterystycznego, co będziemy mogli rozpoznać w mroku po konturach. Zawsze w krajobrazie jest jakieś wysokie drzewo, czasami wieża kościoła, jakiś budynek, górka, las, czy cokolwiek innego. Mając w ten sposób wytyczony i wytrenowany już kierunek naszych rzutów, musimy się teraz skupić nad ich długością. Ja nie bez powodu mówiłem o zapamiętywaniu siły, z jaką wykonywaliśmy nasze najcelniejsze rzuty za dnia. Ale nie tylko na pamięci będziemy się opierać w tym, na jaką odległość wyrzucić nasze zestawy. Pamięć siły wyrzutu będzie dla nas tylko pomocnym elementem, wykorzystanym przez nas, aby ułatwić precyzyjne położenie zestawu dokładnie w miejscu, w którym chcemy.
Po wykonaniu celnego rzutu w dzień na naszej wędce, na naszej żyłce głównej zaznaczmy punkt, który na przykład będzie po położeniu wędki na stojaku czy na podpórkach stykał się z pierwszą, tą największą przelotką, którą mamy zamocowaną na wędce, już po naciągnięciu zestawu. Możemy dowiązać do żyłki kawałek innej żyłki, możemy tam do niej przyczepić kawałeczek taśmy izolacyjnej albo wymyślić coś innego, dzięki czemu z łatwością rozpoznamy ten punkt. Ale możemy także wykorzystać nasz kołowrotek do tego celu. Każdy kołowrotek zaopatrzony jest w klips. To jest tutaj klips na szpuli. Jeśli założymy naszą żyłkę, zaczepimy naszą żyłkę po zarzuceniu zestawów o ten klips, wtedy wykonując nasz rzut, ten klips spowoduje, że nie rzucimy dalej, nie rzucimy na dalszą odległość niż była ona wcześniej zaznaczona. Tutaj na pewno się, wykorzystując właśnie ten sposób, ten klips na szpuli kołowrotka, nie pomylimy. Zawsze nasza długość rzutu będzie dokładnie taka sama, jaką zaplanowaliśmy, jaką sobie wytypowaliśmy. To tyle, jeśli chodzi o takie pomocne rzeczy, takie proste sprawy przy planowaniu zasiadki nocnej. A co powiedzieć o zasiadce dziennej? Węgorz jest, prawdę mówiąc, rybą nocną, zaopatrzoną w doskonały węch, doskonały słuch. Ale myli się ten, kto twierdzi, że węgorze żerują tylko w nocy, a nie żerują w dzień. Najwięcej dziennych brań zaobserwowano w okresie, kiedy jest pełnia księżyca. Wtedy, kiedy węgorz nie żeruje w nocy. I tę węgorzową prawidłowość można przyjąć jako niemalże pewnik bez żadnych zastrzeżeń. To potwierdzają prawie wszyscy wędkarze łowiący węgorze za dnia.
Dzienna zasiadka będzie się różniła od nocnej jednym drobnym szczegółem. Będzie więcej światła, co ułatwi nam zarzucanie zestawów. Poza tym nie będzie żadnych większych różnic. Na dzienną zasiadkę węgorzową wybierzemy się w dni, w których warunki atmosferyczne i księżycowe sprzyjają podwyższeniu żerowej aktywności węgorzy. Pamiętajmy o tym, że aby łowić skutecznie węgorze, nasze zestawy nie powinny być zarzucane na łapu-capu byle gdzie, lecz w te miejsca, w których węgorze przebywają. W te miejsca, o których mówiłem poprzednio. A następnym razem powiem o przynętach i zanętach na węgorza.